Że
Uważasz, że Laluna powinna zostać usunięta z Fame za to, co robi i jak się odniesiesz do słów Boxdela? Nie wiem, do jakich słów, nie zdążyłem.
5 złotych.
Ja powiem wam, co ja myślę, tak zupełnie szczerze. Całkowicie co ja myślę. Ja mam ogromną nadzieję, że Laluna, jeżeli robiła takie dziwne akcje, to że już ich nie będzie robiła, bo uważam, że taka osoba jak ona wnosi coś do federacji, wnosi kontrowersję, jest takim Don Kasjo trochę damskim, a nie było takiej dziewczyny.
5 złotych.
Natomiast jeśli dalej będzie twierdziła, że wszystko jest tam oryginalne u niej, no to nie, no ja się przygotuję na konferencję, nie? Ja na konferencji będę przygotowany. To, że ona mi nagle machnie czapką oryginalną, to nie znaczy, że wszystko było oryginalne zawsze, bo dużo ludzi do mnie napisało, no. Dużo mam zdjęć, bo tutaj nie chodzi o same podróbki, tu chodzi o używanie wizerunku gwiazd bez żadnego zapytania, kurwa, nawet, nie?
5 złotych.
Tylko branie jakieś zdjęcie Kylie Jenner, przemalowywanie jej włosów i używanie w celach marketingowych. Kolejna sprawa. Używanie zdjęć, do których nie posiada praw autorskich, na przykład jakieś wzięte z jakiejś strony albo z innych Instagramów. Tu jest pełno takich rzeczy, nie? Ja rozumiem, że to jest osoba z telewizji, nie za bardzo kuma naszego internetowego uniwersum, no ale wchodzi do naszego uniwersum. Ja też jestem ciekawy, ja też przegadam sprawę z Nitro <coughs> przed tym wszystkim. My też możemy wystosować wspólne stanowisko, nie? Zawodnicy i w ogóle influencerzy.
5 złotych.
Więc to nie jest tak, że tak jak Laluna myśli, że ona może po prostu tupnąć nogą, bo coś tam i federacja się ugnie, bo federacja będzie mogła stanąć przed wyborem, nie? A jak myślicie, jak będzie na przykład wybór trzech influencerów? No zobaczymy, nie? Nie chcę za dużo gadać, ale no.